Tak więc zaczynamy kolejny odcineczek z World War Z, tym razem w Jerozolimie.
Sit tight back here, Doc.
But I know the layout of the compound.
Can't risk it, even with your pistol skills.
We'll let you know when it's safe.
Bunker's on the other side of the compound, but it'll be locked down.
Gotta get quiet. How do we get in?
Tak więc kontynuujemy kolejny akt.
The base commanders held security cards.
Tak więc cóż.
So, we're searching corpses and uniforms here.
Tak więc cóż, lecimy. Lecimy z kolejną tutaj jakby misją.
Most likely.
E, tak więc ja oczywiście wszystkich oczywiście tutaj witam. E, nie zapomnij, oczywiście nie zapomnijcie zostawić łapeczkę. Łapeczkę. I subika, jeśli wam się oczywiście materiał podobał. A my e, kontynuujemy i lecimy oczywiście dalej. Giń, giń, giń. Dobra. Jesteśmy w Je- Jerozolimie. Dokładnie chyba w, bodajże w misji chyba ostatniej kończącej e, ten akt. Tak więc, e, tak więc lecimy. Okej. Tego co zauważyłem, to w tej grze strzela się full auto, nie? Bo tutaj tak dość często mamy te skrzynki. Skąd ty się przy... tutaj... Często mamy te skrzynki z amunicją, więc wydaje mi się, że spokojnie możemy sobie full auto tutaj e, strzelać. Bez jakiegoś tutaj, wiecie, strachu, że zaraz, że zaraz nam, nam się skończy amunicja i jej, i nie będziemy jej mieć.
I've got nothing here.
Dobra, mam to. Okej, naszą misją jest e, po prostu bronić naszego doktorka, którego musieliśmy uratować w pierwszej mapce.
Gas bag down.
I w sumie też napiszcie mi, czy myślicie, że żeby, żebym ewentualnie wrzucał materiały, yy, mapkę z każdego aktu po kolei, czy ewentualnie tak jak mi po prostu, po prostu trafię na jakąś mapkę, tak po prostu ją wrzucić ze sobą, nie?
I've got the security card.
Is it safe?
Clear. Let's move.
Mamy to, mamy to, mamy to, mamy to, okej. Okay. Um, strzelby nie chcemy.
Digging for treasure.
Okej. Tak więc co, ogólnie Ogólnie jeśli ktoś oczywiście nie wie, co to jest za gierka, to ja to wszystko, wszystko w sumie powiedziałem w swoim materiale, więc tak naprawdę zapraszam do materiału z premiery tej gry, bo wydaje mi się, że jest jak dla mnie mega naprawdę spoko.
They bolted the gate from the outside and took cover in the
Taki troszeczkę Left four Dead i według mnie czy jest lepszy czy nie. Ja dużo nie grałem w Left four Deada, więc nie mogę jakoś go ocenić, czy jest lepszy czy nie. Ta gra jakoś bardziej i chwilowo mnie zachęca do tego niż właśnie Left four Dead. O, biegną. Podobają mi się te dźwięki tych zombiaków, że wiecie, jak biegnie ta horda, to słychać, słychać, że to jest naprawdę horda zombie, a nie jakieś, wiecie, że biegną sobie z- z- zombiaczki, nie? No i oczywiście też to jest fajne, że mogą one oczywiście, wiesz, na, wiecie, na siebie wchodzić i jak w filmie mogą przechodzić naprawdę wysokie przeszkody, więc to też, to też oczywiście jest jak dla mnie naprawdę, naprawdę mega, mega spoko. Giń! Gdzie zombiaki? O. Ogólnie mam nadzieję, że obraz i wszystko jest dobrze ustawione, dźwięki w ogóle. Mam nadzieję, że nic nie jest za głośno.
Get us in.
Heads up for a lurker! Swapping out! What the hell?
Panowie,
No shit! Turn it off!
musimy tutaj ich pozabijać.
Do it!
Gdzie idziesz?
Do it now!
No kurde, krzykacz został jeszcze. Tu mamy? Kara to już, to, to nie chcę. Ale Skar bym wziął w sumie. Skar ma chyba, z tego co wiem, chyba większy damage, nie? Dobra. Tam jest krzykacz, którego przydałoby się pozabijać, ale widzę, że mamy tego najpierw. Więc nie przejdziemy teraz, bo tam toksyny są. Gdzie będziesz to strzelało? Czy to strzela? Dobra, jest nice. Okej. Bum, giniesz. Dobra, teraz, teraz, teraz w sumie nie ma tam zombiaczków. Okay, zabijamy, zabijamy byka. To niezły byk, generalnie. Tam też krzykacz jest. I tam widzicie, kurde, wchodzą tak samo jak w tym filmie, nie? I biegnie kolejna chmara. Dawaj, strzelaj! Heniek! Odłamkowy! Boże, ej, kurde, skąd on się tu jeszcze...
Knocking them down!
Bo gdzie jest ten dziadzio, którego musimy bronić, panowie, bo jak my znów odpadniemy z tej misji, bo sobie po, po prostu ktoś go nie będzie bronił, to to będzie niefajne. Boże, oni tu dalej biegną. Patrzcie, ilu ich jest. Ja nie mam prawie amunicji.
Oh, what the?
Chwilowo. No nie wiem, czy to jest takie śmieszne. Gdzie, gdzie mam biec? Ej, panowie! Dzięki. Dzięki, uciekaj, uciekaj, uciekamy! Bo zamykaj bramę, zamykajcie bramę! Wow, udało się. Okej. Dobra, tu mamy kuszę. I według mnie ta kusza jest naprawdę mega spoko. Natomiast minus tej kuszy jest taki. Minus tej kuszy jest taki, że niestety ona ma te takie jakby strzały mm, wybuchowe, co nie? I problem jest taki, że jeśli... Że jeśli zombie są koło ciebie i my strzelimy sobie taką strzałką, to fajnie, że on wybuchnie, ale jeśli koło nas, koło nas wybuchnie, to my też dostaniemy obrażenia. Czy oni nam atakują dziadzia? Tam ilu jest? Nie no. Czemu my otwieramy coś, gdzie są zombiaczki, no? Halo? O, jeszcze gruby. Jeszcze gruby. Ja uciekam, panowie. Zginął gruby, czy nie? Chyba zginął krzykacz jakiś. To mi się na pewno przyda. O.
We need power! They're coming in!
Okay, ile mamy zombiaków? sto sześćdziesiąt pięć. No dobra, no to nie jesteśmy tacy najgorsi tutaj. Dobra, mamy pułapkę tą taką elektryczną. Ona się oczywiście nam przyda, natomiast nie w tym miejscu. Tu mamy skrzy-, skrzynię z amunicją, więc sobie oczywiście ją też bierzemy. Tu możemy dać sobie to. Tylko pytanie jest takie, czy my to chcemy dać, bo ja nie wiem, czy, nie pamiętam, ile tutaj będzie też szło fal tych zombiaczków, czy... Fajnie. Skąd on się pojawił, to ja nie wiem. Ale dzięki. Dzięki, Heniek. Jest apteczka. Nie wiem, czy stąd też będą szły te zombiaki. Jeśli będą szli, to ja bym tutaj dał to.
Chyba najpierw zobaczymy, którędy one będą szły, będą te zombiaki biegły. To mogłem dać w sumie na razie, ale one będą chyba też y, biec z tyłu, za nami. Tak mi się wydaje, że te, że tędy chyba też będą do nas chcieli podążać. Ogółem broni w sumie nie strzelałem, nie strzelałem zbytnio z tych shotgunów jeszcze. I te shotguny mają też yy, duży minus taki, że na, dys na, na dystans są bardzo słabe, więc trzeba najlepiej, wiecie, do, do, do tych zombie biec, nie? Więc, więc to jest takie trochę niefajne. Zwłaszcza, że tych zombie jest mnóstwo i one biegną na ciebie, jakby mieli speedhacka. I idą tędy, okej.
Voltage grid down.
Dobra. Możecie się panowie cofnąć, tutaj jest, tutaj jest pułapka. Come on, come on.
Fall back! Move!
Go, go, idziemy! Skrzynia z amunicją, wzięta. Więc nie ma ciekawego. I co? Czyli, czyli co? Czyli ta pułapka zbytnio była taka bezsensowna. Okej.
Hit the switch!
Can we?
It's on!
I boom!
Come on in, you son.
I wydaje mi się, że to byłoby chyba aktualnie, to chyba wydaje mi się jest najbezpieczniejsze miejsce, nie? Przynajmniej jeśli chodzi o zombiaki, nie? Więc yy, podczas ten, podczas takiej, i takiej apokalipsy tutaj można by było w sumie mieć bazę. Bo przed zombiakami to by było naj, chyba najlepsze ten yy, schronienie. Może tylko gorzej by było, jeśli chodzi o, o ten
We'll cover you so you can do your thing.
z ludźmi. Gniesz, nie wchodzicie tutaj, panowie. Gdzie ty idziesz? Gościu, gdzie ty wchodzisz? Zombiaczki, gdzie wy wchodzicie? Siemka, siemanko. Lipa też jest taka, że tutaj niestety jest um, Friendly Fire. I niestety my możemy siebie wszyscy
Heads up for a lurker!
e, ranić. O Boże, jest tutaj ten.
Lurker out!
Chyba zabijamy go. Ginie. Wow. Jakieś widzę centrum dowodzenia. Nawet takie coś tego upadło.
Okej. Dobra, dobra, musimy teraz sobie te, musimy teraz tego ziomeczka obronić. On tu musi latać teraz po tych wszystkich pokojach. I... I ha tam hakować. Idzie gruby, idzie gruby byk. Dobra, zabija, okej, byk zginął. Śmierdziel. Okej, okay, ja tej piły nie używałem zbytnio i właśnie jestem ciekaw, czy ta piła w ogóle jest dobra. Bo mówię, wydaje mi się, że może być trochę słaba pod względem takim, że zombie tutaj biegną naprawdę w dużej ilości i na takim jakby speedhacku i... Wow, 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 wow. Okej, przy poprzedniej próbie mojej kompanii z ekipy tutaj sobie tego ziomeczka odpuścili. Więc ja tutaj będę stał koło niego najbliżej, żeby go po prostu bronić, bo nie chcę się tego etapu przechodzić, wiecie, od nowa. Bo on może nie jest trudny, natomiast jest długi ten etap. Dobra. Dawaj, dawaj, hakuj. Gin, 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 gin. Okej. Jestem w sumie też ciekaw, bo tutaj każda broń, nie? Każda broń ma jakby poziom, nie? I czym większy poziom, tym, tym większe poziomy, tym... tym bardziej możemy sobie jakąś broń ulepszyć, nie? I jestem ciekaw, czy to, czy to, czy ten exp zależy od tego, ile zombiaków zabijemy daną bronią, czy to nie ma znaczenia. Ło, panie! No, coveruję go, spokojnie, panowie, nie krzyczcie. Gościu, idź z tą piłą, bo ja tutaj strzelam. No patrz, no, zaraz go zabiję przy, przez przypadek, no. Nie mów, że on tą piłą ich zabija.
Moving in. Weapons dry.
Że on tą piłą ich zabija przez drzwi. I ta piła w ogóle nie ma jakiejś animacji. Lol. Chyba, ten widzę już kończy. Pakować. Zombiaków, jak widzicie, jest coraz więcej.
Protect the door.
Patrzcie, jakie cwane sobie wchodzą tędy. Nie chciałbym, żeby... Gdyby była w sumie apoka apokalipsa zombie, nie chciałbym, żeby były te zombie takie, jak tutaj widzimy, nie? Czyli tak mega szybkie i w ogóle takie zwinne i z takimi... Takim myśl tego... Takim myśleniem, że wiecie, że wchodzą na siebie i żeby przejść właśnie jakieś mury, nie mury, nie? Płoty.
Takich zombie bym chyba nie chciał. Aktywacja konsoli. Okej. Patrz, wszędzie są zombiaki. A gdzie jest Polska, panie wielki? Panie! A w Polsce są zombie? Kurde, też są chyba. Nie no, chyba nigdy nie widzę, no. To jest coś... Ta mapa już... Ta mapa już chyba jest poniszczona, mi się wydaje. Chyba te zombie biegną i teraz nie wiem w ogóle skąd tak naprawdę. Czasem te zombie wyskakują z miejsc, gdzie nie mam pojęcia, jak oni w ogóle tam dotarli. Zwłaszcza dlatego, zwłaszcza dlatego, że tych zombie już tam zabiliśmy, a oni dalej jednak skądś się pojawiają.
They're here!
Come on, come on. Patrzcie, kurde, czy wy to słyszycie? To naprawdę, to naprawdę brzmi jak horda i to horda jest.
I see a hazmat.
Jest śmierdziel.
Brace for a bull rush!
Boże, jeszcze gruby. Gdzie są moi kompanii? Halo? On biegnie na mnie chyba, nie? Czy on na mnie, czy on na mnie biegnie? W ogóle, czekaj, którędy my, my teraz musimy iść? Tędy? Nie, tędy nie. Panowie, gdzie ja mam iść teraz? Jakby... Teraz najgorsze jest to, że teraz jeśli zginę, to mi tutaj już nikt, nikt chyba nie pomoże.
Reloading! We've got a lurker.
Okej, panowie, idziemy, idziemy, idziemy. Wow, chyba. Muszę się uleczyć.
Ready to go.
Dobra, lecimy. Zamykajcie te wrota i lecimy dalej. Okej, zabiliśmy dwieście osiemdziesiąt jeden zombiaków. No i więc wciąż jestem na, tym, na, na tej trzeciej pozycji. Natomiast to dalej nie jest jakaś imponująca liczba. Patrzcie, to to wygląda mega, nie? Tutaj naprawdę to wszystko, jeśli chodzi o wygląd, to wygląda to wszystko naprawdę, naprawdę świetnie. I właśnie w tym momencie drużyna mnie wyrzuciła, gdyż nie chciała poczekać, aż sobie uzupełnię wszystkie amunicje do broni. Ale oczywiście mam nadzieję, że ten materiał się wam spodobał, jeśli tak to wiecie, łapencja w górę, kliknijcie suba i dzwonka, żeby być oczywiście na bieżąco z tym kanałem. I piszcie mi oczywiście, czy chcielibyście więcej odcinków właśnie z World War Z.
I czy robić je tak jakby akt za akt, czyli mapa za mapą w danym akcie, czy robić to po prostu losowo, tak jak w sumie jest teraz. Piszcie oczywiście to w komentarzu, a także piszcie, czy macie tą gierkę. Jeśli macie, to zapraszam was na live'y, a razem na pewno pogramy. A teraz trzymajcie się, cześć i do następnego. Wow!